Kolejne rozważanie, tym razem doświadczenie rozesłania uczniów przez Jezusa po zmartwychwstaniu. Witam serdecznie w kolejnym rozważaniu. Tym razem będziemy czytali Ewangelię Marka, a nie Ewangelię Jana. Opowiadanie o końcówce już działalności Jezusa, o wniebowstąpieniu, ale też o nakazie danym uczniom. Posłuchajmy tego tekstu, 16 rozdział od 15 wersetu, Markowe zakończenie Ewangelii. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk, jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. To doświadczenie i zakończenie Ewangelii wskazuje nam najpierw na najważniejszą rzecz, którą mają czynić uczniowie Jezusa. I tą najważniejszą rzeczą, wbrew pozorom, nie są w pierwszym rzędzie uczynki miłosierdzia. Nie jest to, żeby Kościół był charytatywny, wspólnotą, która zatroszczy się o ubogich. To nie jest pierwsze zadanie wspólnoty Kościoła. Chociaż jak zaraz zobaczymy, ono w takim porządku działania czynów może być pierwsze. To nie jest budowanie kościołów. Chociaż potrzebujemy przestrzeni, w której możemy sprawować sakramenty i głosić słowo. Pierwszym nie jest, nie wiem, robienie mebli do wnętrz kościoła, pięknych wystrojów, remontów, kupowanie szat liturgicznych. W Ewangelii, w listach Pawła, w Nowym Testamencie na pierwszy plan wysuwa się najważniejsze, najbardziej istotne przesłanie, o którym Paweł mówi w listach, zaznaczając tylko raz słowo biada, woe to me, I should be punished w innych tłumaczeniach.
Biada mi, jeżeli nie będę głosił Ewangelii. I podstawowym i najważniejszym zadaniem uczniów Jezusa jest iść i głosić Ewangelię. Dlaczego mówiłem, że to nie może być pierwsze uczynki miłosierdzia w sensie troska o ubogich? Bo jeżeli ja zacznę się troszczyć o ubogich bez Ewangelii, bez Jezusa, to to jest tylko i wyłącznie filantropia. Ja troszczę się ze względu na miłość Chrystusa i to jest niesamowite jakby odpowiedź na pytanie, dlaczego to robisz, jeżeli ja jestem słaby, chory, nie mogę ci pomóc, nie mogę ci zapłacić za to. Dlatego, że jesteś cenny w moich oczach, że ja widzę w tobie Chrystusa. I zobaczcie, że w takim ujęciu uczynków miłosierdzia każdy mój gest, i mogę głosić Ewangelię bez słów, podanie kubka wody przysłowiowego, troska, podtrzymanie za rękę, posiedzenie, bycie z drugim, to jest głoszenie Ewangelii, obwieszczanie miłości. Nie zapominajmy o tym, że to jest pierwsze zadanie wszystkich uczniów Chrystusa, i księży, i sióstr zakonnych, i świeckich. Głosić Ewangelię na wszelkie sposoby, a jeżeli przyjdzie taka konieczność, to nawet słowem. Drugi taki wymiar tej Ewangelii to jest to, że Jezus to kieruje do wszystkich uczniów. I to nam przypomina, że Ewangelia, że Kościół, że wiara nigdy nie jest sprawą indywidualną, prywatną, zamkniętą do domu, że ja mogę sobie powiedzieć, nie potrzebuję innych. Ci uczniowie, oni wychodzą razem. W innych miejscach Ewangelii widzimy, że Jezus wysyła ich po dwóch na głoszenie. Człowiek nigdy nie jest sam. Potrzebuje drugiego, żeby współ z nim się modlić, żeby on mógł mi głosić, ja temu drugiemu, ale to pokazuje, że ta wspólnota, pierwotna wspólnota założona przez Jezusa ma jakby wymiar taki grupowy, że wiara nigdy nie jest sprawą indywidualną i prywatną, tylko do mojej decyzji, ale wiara ma zawsze wymiar społeczny i nie jest zamknięta tylko do budynku. Ona jest zawsze sprawą wspólnotową. Trzecim takim elementem to są te cuda, to są te znaki. Mówi ta Ewangelia, że no, jeżeli będziecie głosili Ewangelię, to będą widzialne, konkretne, jasne znaki.
I wiele osób pyta, no ale czy one dzisiaj są? Czy my dzisiaj możemy je zobaczyć? Tak, w wielu przypadkach, w wielu miejscach Bóg daje pewnym osobom dar uzdrawiania. Mamy pewne bardzo konkretne znaki świętości poprzez cuda, które się dokonują poprzez różnego rodzaju świętych albo w różnych miejscach związanych z kultem, związanych z bardzo konkretną przestrzenią sakralną. Ja pamiętam, mam kolegę Marianina i pamiętam, jak była beatyfikacja, a potem kanonizacja ojca Papczyńskiego, założyciela Marianów, już po wielu latach od jego śmierci, nawet setkach lat. I jednym z cudów, teraz już nie pamiętam, czy on był do beatyfikacji, czy do kanonizacji, była sytuacja, w której kobieta przyszła do szpitala i podczas badania USG okazało się, że jej dziecko, które jest w jej łonie, było martwe. Więc była decyzja o tym, że trzeba usunąć ten martwy płód, a jakiś tam krewny tej kobiety, nie wiedząc o tym, że są takie wyniki badań, modlił się właśnie przez wstawiennictwo ojca Papczyńskiego. I kiedy przyszła na zabieg, żeby usunąć ten martwy płód, lekarz jeszcze zbadał raz i ze zdziwieniem stwierdził, ale po co pani przyszła? No, wszystko jest w porządku, dziecko żyje, funkcjonuje i nie ma najmniejszej potrzeby robić jakiegokolwiek zabiegu. To doszło do tego rodzaju cudu i on powiedział, że jakby pieczołowitość w sprawdzeniu, czy to było autentyczne, to było nawet spisywanie numerów i certyfikatów poszczególnych urządzeń USG i sprawdzanie tego, czy one nie były popsute, jaka jest wiarygodność tej grupy lekarzy. Więc dzisiaj cuda się dzieją. Tylko chciejmy z wiarą popatrzeć na tą rzeczywistość, żeby je znaleźć i żeby w nie uwierzyć. No właśnie, uwierzyć w te cuda, to jest chyba kwintesencja tego wszystkiego. Bo my bardzo często podchodzimy do wiary w ten sposób. Boże, pokaż mi, jak zobaczę jakiś cud, to uwierzę. Jak zobaczę kogoś, kto wstaje z wózka, jak zobaczę jakieś tam inne doświadczenie, to bym uwierzył. Wydaje mi się, że to jest ta pokusa, którą nawet mieli faryzeusze. Stoją przed Jezusem, który wisi na krzyżu i krzyczą do Niego: zejdź z krzyża, to uwierzymy w Ciebie. To jest bardzo mocna pokusa, bo jak w innych momentach widzą te cuda, to co mówią?
Mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Kluczem jest inna logika. Uwierz mi, a zobaczysz znaki i cuda. I wpatrując się w Jezusa, który rozsyła uczniów, który zaprasza nas do wspólnoty, zachęcam siebie i was nie do tego, żebyśmy szukali znaków i cudów, ale żebyśmy słuchali słowa głoszenia Ewangelii, żebyśmy przez to budzili w sobie wiarę. A jeżeli autentycznie będziemy przeżywali wiarę, wiarę, o której mówiłem też wcześniej w poprzednich rozważaniach, wiarę, która jest przyjaźnią, to wtedy będziemy widzieli cuda w codzienności, również w naszym życiu. Tego sobie i wam życzę, stając przy słowie i rozważając kolejny fragment Ewangelii.